Siemano ludzie, ja jestem Undearsable i właśnie widzimy, jak do mnie wrzód podbiegł.
Może szukasz jakiegoś spokojnego miejsca?
Będę go mi... Trzeba go zaciukać.
Facet ma już dość.
Zobaczymy, co potrafią.
Yeah, doświadczenie 0. O, bryłki rudy 5. Dzięki. Prześpimy się. No to jestem Undearsable i zapraszam was na kolejny odcinek. Zagrajmy w Gothic. Chciałem to dokończyć właśnie. Ale przed wrzód, nie? Wiem, co sobie idziemy teraz zrobić. Idziemy sobie po prostu... O, wrzód ucieka. <laughs> Idziemy sobie teraz zrobić misję z Mordragiem. Jak nam starczy czasu, to jeszcze może pójdę do kopalni starej. Do starej kopalni, no. Ale raczej idziemy pierw do Mordraga. Bo nie pokonam go. Już poziom drugi. Prawie. No trzeba trzeciej wbić później. Po prostu idziemy Karim... Co ja gadam? Idziemy Mordraga wyprowadzić z obozu, bo oczywiście zabiłbym go i by zabrałbym mu całe rzeczy, ale jestem za słaby i nie będę specjalnie wbijał dużego levela i coś tam się jakoś... Jakieś, bym się starał o jakieś lepsze EQ, ekwipunek, żeby go pokonać, ale nie, wolę go wyprowadzić sobie z obozu. No, hej, jestem Mordrag!
W tej historii musi być jednak ziarno
Mów.
Hej!
prawdy.
Nowa twarz!
O.
Jestem Mordrag. Zapamiętaj sobie to imię. U mnie kupisz wszystko, czego potrzebujesz za niewielką cenę.
Naprawdę jesteś kurierem magów?
A jeśli jestem?
Chciałbym porozmawiać z którymś z magów. Muszę dostać się do zamku.
Każdy kurier magów ma przy sobie magiczną pieczęć, dzięki której może wejść do zamku. Gdybyś był jednym z nas, mógłbyś taką zdobyć.
Masz problem.
Czyżby? A jaki?
Są w tym obozie osoby, które mają cię już serdecznie dosyć.
Tak? To powiedz im, żeby przysłały tutaj kogoś, kto spróbuje mnie stąd przepędzić.
Skąd pewność, że nie przysłały właśnie mnie?
Bo myślę, że jesteś na to zbyt mądry. Wkrótce przekonasz się, że są w tej kolonii ciekawsze rzeczy do roboty niż usługiwanie Gomezowi. Nowy obóz potrzebuje zdolnych ludzi. Tam przynajmniej nikt nam nie mówi, co mamy robić.
Opowiedz mi o nowym obozie.
Tylko tam znajdziesz prawdziwą wolność, jak na kolonię karną oczywiście. Nie ma tam żadnych magnatów ani guru, którzy mogliby tobą pomiatać. Mamy własną kopalnię, ale nie sprzedajemy ani grama rudy temu zramolałemu królowi.
Dobre.
Więc do czego ją wykorzystujecie?
Nasi magowie opracowują plan ucieczki z kolonii. Zbieranie rudy jest częścią tego planu. Gomez i jego ludzie pławią się w luksusie, a my ciężko pracujemy, żeby się stąd wydostać. Tak to wygląda.
A gdybym chciał dołączyć do nowego obozu, mógłbyś mi pomóc?
Jeśli myślisz o tym poważnie, możemy wyruszyć od razu. Zaprowadzę cię do Laresa, to szef naszej bandy. Ale gdybyś chciał wyrzucić mnie z obozu siłą, możesz spróbować.
Chodźmy.
Chodźmy do nowego obozu.
Dobra, chodź za mną!
Idę, idę, Mordragu, ty mój piękny. Mam nowego przyjaciela, ale jestem happy. Uuu. Zobaczymy, co tu napotkam na drodze, ale i tak będzie on zabijał potwory i będzie mi doświadczenie szło. I to jest fajne. La, la. Stop! Olewam cię, muszę to pozbierać. W tej grze się wszyściutko zbiera. Wszyściutko dosłownie. No, idź. Nagrywam około 4 minut, prawie 5, dobra. Bo tu mam stoper włączony i wszystko widzę. Mamy dzisiaj, który, co dzisiaj? A mamy piątek dzisiaj. Godzinka 14:29. No, ze szkoły wróciłem. No i wolne, weekend jest. Nagra się coś. Ło, mocniej jestem już. Na dwa ciosy je mam. Nieźle. Ścierwojaczki. Dawaj mięsko. Dzięki. Dzięki. Czekajcie. Na chwilę tu zapiszę grę. Bo chyba na takim jednym odcinku kogoś widziałem, że tutaj się jakoś da wbić, tu jest jakaś jaskinia? Czy coś takiego? A, zaraz coś zobaczymy. Bo widzicie te schodki, takie skały, tu się da po prostu wejść. A tu coś na 100% coś tutaj musi być.
LOL. Zaraz tam wbiję. Pierwszy raz go właśnie widzę. Nigdy go jeszcze nie widziałem w życiu. A gram już w tą grę, tyle razy grałem w tą grę, że ja pierdzielę. Gość tu zobaczy, co tu jest. Dobra, idziemy do tego... A stop! Tam coś było. A. No to wbijamy. Zjeżdżaj. Pogadam sobie z nim i za chwilę pójdę z Mordragiem.
Co tu robisz? Nie miewam tu zbyt często gości. <laughs>
Gilbert, co to jest?
Widzę, że niezły cwaniak z ciebie. Tak znaleźć moją kryjówkę.
Gilbert.
No, no.
Kto to jest?
Co tu robisz?
Miałem już dość starego obozu. Podpadłem paru ludziom Gomeza. To było dawno temu. Teraz pewnie nikt już o mnie nie pamięta, ale ja się stąd nie ruszam. Jak na mój gust w starym obozie wciąż jest za dużo tępych osiłków.
Co tu robisz?
Miałem już teraz.
I co? To doświadczenie jeszcze. A mogę sobie to wziąć? No, czemu? Ej no. Nieładnie. Dobra, idziemy stąd. Może bym go tak zabił? Albo nie. Pewnie nie dam rady mu. No i teraz właśnie robimy ten trik tego kolesia fajnego na YouTubie, co w odcinku drugim tam napisałem, jaki ma nick. Bardzo, bardzo przydatny trik. Ile mam minut? Około 8 minut nagrywam prawie. Dobra. Starczy. Tak do 15 minut dziś nagrywam zawsze. No będzie może trochę więcej, bo zanim dojdziemy, trochę minie. Na, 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 na. Ciekawe, czy coś tu chyba jakieś potworki będą. O, orkowe ziele jest dobre. Ja idę zabić wszystkich! Wszystkich zabijamy, mordę, przykro mi. Trzeba expić. Ale zanim pójdziemy dalej, widzę jakieś roślinki. Warto by je pozbierać. Jagody. Jagody. Wow. Wow, stary miecz. Wow. Ale znalazłem drzwi. Ale znalazłem tego, co ja gadam. Stary miecz. Niezła zdobycz.
Kill off. Będziemy w Minecrafcie dirta kop... Co ja gadam? Będziemy w Minecrafcie diamenty kopać. Żelazny kilof znaleźliśmy. A. Zanim... No, fajnie, fajnie, zgubiłem cię. Myślałem. Chodź tu, musisz mi pomóc tu kogoś zabić. Tu jakieś przeciwnicy pewnie będą. Czyli gdzieś tak pójdziemy w tym odcinku tam nowego obozu. I będę musiał potem wracać. Jedziesz go z koksem. Dobrze, doświadczenie mi ciągle idzie. Nic nie ma. Ej, no poczekaj, no są chrząszcze. O, tu jest taki koleś. Ale nie będę nawet z nim gadał, bo on jest jakiś od łuków. Ale tu leży dzbanek i ryżówka. Tu chyba jeszcze leży. O, to chrząszcz zabity, ha. Wino. Pałeczkę mamy. Ładnie. I jabłko. Fajna giera Gothic, naprawdę podoba mi się giera. Tu jeszcze się przejdziemy, no. A właśnie. A widzicie tu. Ktoś tu się schował. Ała! Kretoszczurki. Hop, salala. Zioła uzdrawiające. A, nie mogę nic zrobić z tymi drzwiami. No może sobie grę zapiszemy. Dobra, pierdzielić, idziemy. Cały filmik jest poświęcony na podróż z Mordragiem. No i znowu pada deszcz. Pierdzielę, idę w deszcz. Chodź. Chodźmy. Na co czekasz? Znaczy czekasz na mnie, no. Zabij ich, bo mi się nie chce. Ja tylko będę sobie zbierał. Dzięki. Doświadczenia. O, jeszcze dużo. I level trzeci. No, jedziesz. No, jedziesz z koksem. Tak, tak, tak. Brawo. Ale mamy rzeczy. Ej, no czekaj, tutaj znalazłem. Ziom. Nawet tu nigdy nie byłem. Pierwszy raz tu jestem.
Jaki fart, Boże! Się wystraszyłem. Że już będę musiał wczytywać grę. A jednak. Udało się nam. Ej, ludzie, wiecie, że pierwszy raz tą kopalnię widzę w życiu. Nie widziałem jej nigdy, no. Gram tyle w tą grę, nie wiem który raz. No wstyd. Odkryłem już chyba też kilka rzeczy nowych. Jo! Dużo. Nie, jakoś takie mocne. Mocne jakieś. No, to jest moc. Jeszcze raz. Jakiś nowy miecz? Nie. Teraz grę zapiszemy. No, dziś tak 13 minut się prawie nagrywa. Tu się będę przejmował, idziemy, musimy już tam dojść do końca. Bo to nie jest taka zwykła podróż. Z Mordragiem. Tam pewnie są jakieś te. Tu. Ale nie chcę mi się trochę tam wbijać. Tam pewnie są jakieś te. No to może jak będę wracał, to tam wejdę. Ja się tu rozglądam po kopalniach jakichś, bo to są na pewno dużo ukrytych rzeczy jest. Ło! Zabij tego wilka. O, doświadczenia dużo. Wilkowi bym raczej...
Witaj!
Ej, co ty robisz? No, wilka zabił, chyba. Tam by się opłacało jeszcze potem wbić. Zaraz, zaraz, poczekaj. Coś leży na 100%. A, już zabił go. Ha, bryłka rudy. Kubeczek. O, tu nie byłem nigdy. Chyba, nie, nie byłem tam, byłem. Parkour pinczów! Kurde, mikrofon żem przesunął i teraz będzie taki odgłos. Ale go spróbuję wyciszyć. Bo teraz tak dotknąłem tylko mikrofon i pewnie będzie takie tuż, taki, tak strzeli pewnie, ale dobra. Ej, słyszę gdzieś... Właśnie. Ha, ha, ha. No jeszcze muszę tu pozbierać rzeczy. Wiesz, o co biega, come on. I jagódki. Ja już jesteśmy prawie u celu. Mam jakieś wytrychy? Nie mam. Ej, te ścierwojady trzeba zabić, wiesz o tym, Mordrag. Nieładnie by takie było zostawić.
Ha, jestem coraz mocniejszy. Za jakiś czas będę miał was na hita może. Ale to dopiero początek gry. Nawet nie jestem jeszcze cieniem. Bo chcę do starego obozu dojść, ale... Mógłbym też do nowego, ale już do starego sobie pójdę. I tak byłem we wszystkich obozach. Zawsze jak grałem w tą grę, najwięcej razy byłem cieniem, potem strażnikiem. A potem zawsze najemnikiem, ale na przykład zrobiłem tak raz... Nie, byłem dwa razy szkodnikiem, potem najemnikiem, a tylko raz byłem w obozie bractwa, tam poszłem na początku gry. Tam doszłem.
No to jesteś.
O!
Za tą bramą rozciąga się nowy obóz. Porozmawiaj z Laresem. On ci pomoże. Daj mu ten cenny pierścień. To twoja przepustka do Laresa. Trzeba mieć nie lada powód, żeby się z nim spotkać. Wiesz co? Po zastanowieniu chyba posiedzę tu parę dni. Zarobiłem już niezłą sumkę, a w starym obozie zaczyna robić się trochę za gorąco. Jakbyś czegoś potrzebował, znajdziesz mnie w karczmie na środku jeziora. Uważaj na siebie.
Do zobaczenia.
Witaj!
Narka. No i mamy ten level trzeci. Ło, ile trzeba expa. Okej, na tym skończymy ten odcinek.
Historii musi być jednak ziarno prawdy.
Mam nadzieję, że wam się podobał odcineczek, taki fajny. Taka podróż, taki turystyczny odcinek. Okej, żeby tak was już nie przynudzać. Bye bye, narka.